Siemanko, ja jestem Mrówa. Dzisiaj będzie zupełnie inny filmik. Miał być sztuki walki, ale mam małą kontuzję pleców. Wykluczyło mnie to z treningów jak na razie. Przez jakiś miesiąc. Ale pomału dojdę do siebie. No, troszeczkę nie tak upadłem na treningu. Naciągnąłem plecy. Ale dzisiaj pokażę Wam proces parzenia yerby maty. To jest ostrokrzew paragwajski. Lepsza alternatywa kawy. Ja sam nie piję kawy w ogóle. Wypiję raz na jakiś czas, ale tak to nie piję. Kolega polecił mi właśnie yerba mate. Zacząłem pić. No i powiem Wam, że dodaje energii. No za chwileczkę coś tam pokrótce Wam opowiem o tym. Yerba mate, a raczej ostrokrzew paragwajski, pochodzi z Ameryki Południowej. Zapoczątkowali picie yerba maty Indianie Guarani. Żuli liście na początku właśnie ostrokrzewu dodawało im energii, zmęczenie ustępowało, odporność na stres i oczywiście redukowało głód. Nie byli tacy głodni podczas długich wędrówek, tak? Dzisiaj pije się różne rodzaje yerba maty. Ja sobie testuję na razie różne yerba maty. Do picia yerba maty naczynko matero. Ja mam porcelanowe, ale podobno, że bardzo dobre jest z drzewa Palo Santo. Podobno jest inny smak, inny aromat, w ogóle całkiem inne picie, ale na chwilę obecną nie mam. Na razie zakupiłem to, co jest dostępne u mnie w mieście. Muszę sobie zamówić, to zrobię Wam filmik osobny, powiem Wam wtedy, czym się różni picie z tamtego naczynka jak z tego. Także matero porcelanowe. No i bombilla. Bombilla to jest taka słomka z siteczkiem. Już pokażę. To jest po to, bo ostro krzew, zaraz Wam pokażę. Sobie przygotowałem taką yerbę. To jest z dodatkiem guarany. Bardzo fajna, bo pobudza.
To jest fajny aromat. Zobaczcie, jak to wygląda. Są różne filmiki na internecie, jak to robić. Ja obejrzałem filmik pana Wojtka Cejrowskiego i tak jak pan Wojtek powiedział, sypiemy yerbę. Tak mniej więcej 3/4 naczynka. Jak za dużo, to się odsypuje. O, dobra. Ja sobie tak naczynko. Na tyle sobie nasypałem. Wkładamy bombiję. Proszę bardzo. I teraz woda. Woda w różnych tam poradnikach pisze między 70 a 80 stopni, ale pan Wojtek Cejrowski mówi tak. Wkładamy palec do wody, jak się nie poparzymy, to już jest dobrze zalać yerba mate. Nie możemy taką wrzącą wodą zalewać, bo się poparzy matę i wtedy jest gorzki smak. Ja już sobie przygotowałem wcześniej wodę do yerby. Zalewam. Tyle. I teraz nic nie mieszamy, odstawiamy na 5 minut, nawet więcej. I później pijemy. Dzisiaj mróweczka, koszulę <laughs> ala Wojtek Cejrowski. <laughs> Nie, ogólnie lubię koszulę. Mam w szafie sporo ciekawych koszul, kiedyś wam może pokażę. Jeśli ktoś mi napisze w komentarzu, czy chcecie zobaczyć moją szafę koszul, to jestem w stanie zrobić taki filmik. Dzisiaj taką mam, jak dla was pod yerba mate założyłem specjalnie. Jestem z powrotem. Yerba mate mi się już zaparzyła. Napuchło. Teraz. Dobra w smaku. Lekko gorzkawa. Bardziej smakuje. Podchodzi pod zieloną herbatę. Ja już piję parę tygodni tą yerbę codziennie sobie. Raz albo dwa razy dziennie. Lepsze samopoczucie. Tak jak mówię, testuję na razie różne yerba maty. Teraz mam brazylijską z dodatkiem guarany. Fajnie pobudza.
Człowiek się od razu rozbudza. <laughs> No i na pewno zdrowsze niż kawa, tak? Nie podrażnia żołądka. Myślę, że... No bo wstawiałem zdjęcia właśnie z yerba matą. Dużo osób się pytało, co ja piję, co mi to daje. No to postanowiłem zrobić filmik o tym <laughs> dla Was dzisiaj. <coughs> Tak jak mówiłem, przesunęło mi się troszeczkę, miałem w styczniu jechać na matę, gdzieś coś kręcić, ale mi się troszeczkę przesunie, muszę podleczyć się. A dzisiaj macie ostrokrzew paragwajski, yerba mate. Bardzo zdrowe, polecam i bardzo fajne. Matero z Palo Santo jest takie fajne do ręki, bo się fajnie trzyma tutaj. No jednak takie do użytku domowego bardziej. Tam to można sobie pewnie gdzieś zabierać. No i jak to upadnie, już miałem jedną awarię, to w drobny mak <laughs> się roztrzaskuje, a z drzewa Palo Santo, bo jest drzewo z Palo Santo jest w środku drzewo, a na zewnątrz jest metalowe i jeśli nawet spadnie, to wytrzymała, to jak spadnie, to już <laughs> możemy sobie kupować drugie. Mam w zapasie drugie, bo już mi się jedno rozbiło. Kupiłem od razu dwa naczynka do parzenia yerba maty. No i jak mówię, piję sobie codziennie. Tak gdzieś jak zamówię tamto naczynko, to właśnie zrobię filmik, jak z moim samopoczuciem. Wiem, że to poprawia krążenie, redukuje głód, co jest dla niektórych ważne. No i dodaje energii. <laughs> Zrobię teraz dolewkę. Yerba mate, nie tak jak kawa, bo kawa jak się zaparza, to później jak się robi dolewkę, to dużo osób mówi, że to już lura, nie da się pić tego. A yerba mate można robić sobie 3-4 dolewki i działa tak, nabiera tego aromatu, bo to liście i gałązki tego ostrokrzewu paragwajskiego puchną nadal i wydobywają aromat, smak. Także rozszerza naczynka krwionośne yerba mate, działa odchudzająco, przeciw nawet miażdżycowo, z tego co czytałem. Ogólnie poprawia samopoczucie.
No ja wybrałem YerbaMate, zobaczymy, piję już, jak już mówiłem, parę tygodni, to zobaczymy, jak będę pił dłużej, jakie będą efekty. Na pewno lepiej się śpi. Oczywiście jeśli piję rano i piję ją gdzieś tak koło 14, bo jak wypiję wieczorem, to już później no ciężko zasnąć, jednak pobudza ona, ma trochę tej kofeiny w sobie i jak ktoś nie pije kawy tak jak ja i zacznie pić matę, to zobaczy wtedy różnicę na pewno. YerbaMate no smakowe. Mam teraz jakoś tam może nie mocno smakową, <clears throat> bo są chyba w dodatku jagody goi i chyba liście nagietka też. W każdym bądź razie brazylijskie są, no tak jak ja mam tą YerbaMate brazylijską, to jest bardzo zielona, jest taki intensywny smak, wręcz taki pod gorzki podchodzący. Ja już się przyzwyczaiłem do tego smaku, trzeba to lubić, tak jak ktoś lubi zieloną herbatę, to polubi na pewno YerbaMate. Polecam picie yerby. Dużo osób jak mnie odwiedza, znajomi, im robię herbatkę albo kawkę, sam sobie parzę yerbę, siedzimy, rozmawiamy. Polecam do spotkań, parzenie yerbę. Jest to taki, <laughs> można powiedzieć, rytuał <laughs> parzenia yerby. Najpierw gotujemy wodę, musimy odczekać, nie możemy zalać od razu, także zawsze mija trochę czasu. A nie tak jak robimy herbatę albo kawę, pyk, zalewa się i podaje się znajomym, tak? A tutaj jednak trzeba odczekać, czy jest czas porozmawiać. Także tak, zrobię Wam na pewno filmik, jak zakupię Matero z Palo Santo. Opowiem Wam pewnie coś więcej wtedy na temat yerby maty. No i jeszcze raz mogę polecić do picia. Jak już mówiłem, lepsza alternatywa kawy, zdrowsza. No i jeżeli podobał się filmik, to zostawcie suba, łapkę w górę, udostępniajcie moje filmiki, piszcie komentarze. Jeżeli ktoś wybrał po moim filmiku YerbaMate, to napiszcie mi, że zaczęliście pić YerbaMate i czy was pobudziła. <laughs> Teraz trzymajcie się. No i co? Widzimy się pewnie za tydzień. Do zobaczenia. <laughs> Cześć.